Halo, halo. Witam wszystkich. Miałam pewne perturbacje, <laughs> problemy. Kamerka, to znaczy telefon mi upadł i e, to, co nagrałam, to, to oczywiście gdzieś mi przepadło. Ale mm, miałam cztery zdrapki. Takie same wszystkie cztery zdrapki. I dwie były już puste, które odłożyłam w tej chwili. I teraz już mam naddrapaną trzecią zdrapkę. Mam jeszcze trzecią i jeszcze czwartą. Także zobaczymy, co się zadzieje tutaj w tych dwóch ostatnich. Tutaj są odsłonięte symbole już. I teraz szukamy tych symboli tutaj w tych polach. I czekamy, aż nam tu coś otworzy w poziomie albo w pionie. Co tutaj było ostatnie? Chyba klucz. Klucz już był. Bank też już był. Mm. To teraz skrzynia. Skrzynia jest tutaj. Tu jest skrzynia. Teraz szukamy pierścionka. Pierścionek jest tutaj. I szukamy jeszcze, czy jest gdzieś pierścionek. Nie ma. Pierścionek. Teraz naszyjnik. Naszyjnik mamy. Tu mamy naszyjnik. Chociaż on wygląda jak bransoletka, no ale niech im będzie. To jest diament. Diament mamy tu. I jeszcze diament mamy tutaj. Dobrze. Diament. Teraz koronę szukamy. Korona jest tutaj do góry, od razu ją widać. I czy jeszcze jest korona? Nie, nie ma nigdzie korony już. Korona. Teraz kostkę szukamy. Kostka jest tutaj. Kostka jest tutaj i nigdzie więcej nie ma kostki. Teraz zegarek. Szukamy zegarka. Tutaj go nie ma. Tu jest zegarek. Tutaj zegarek, więcej nie ma zegarków. Zegarek. Teraz będzie gwiazda. Gwiazdy tutaj szukamy. Tu jest gwiazda i nigdzie więcej nie ma gwiazdy. Gwiazda. Następnie kłódka. Szukamy kłódki. Kłódka jest tutaj. Kłódka jest tutaj. Teraz co jest dalej? Dalej jest ten samorodek. Samorodek jest tutaj.
Samorodek jest tutaj. Teraz mamy sztabki złota. Sztabki złota są tutaj. Sztabki złota są tutaj. Teraz mamy tron. Tron mamy tu. Na górze. Na dole nie ma tronu. Tron. Teraz mamy jeszcze kolczyki, które dają nam linię. Bardzo dobrze. Coś, coś wygraliśmy. Ok. Dało nam to linię. Tu kolczyków nie ma. I jeszcze został nam worek. Worek jest tutaj. I więcej worka nie ma, także tu zobaczmy ile. pięć funtów. Zdrapka jest za trzy funty, więc pięć funtów jest trochę więcej niż, niż jest warta. Jeszcze sprawdzę wszystko, czy, czy wszystko wymazałam. Ale chyba tak. Drzewka nie było. Portfel. Portfela też nie było. Chyba. Nie było portfela tym razem. Tak, tego też nie było, tego też nie było. Ok. Także tu jest pięć funtów. Ok. Jeszcze mamy jedną zdrapkę. Teraz zdrapię symbole, które będziemy wydrapywać tam. Naszyjnik, kolczyki. No, jaki ładny skład. Klucz, garniec, kostka, taczka. Zawsze się chyba będę śmiała, jak będę to widziała. Skrzynia i safe. Tutaj jest diament i ym, monety. Tu jest korona i, i to, to, to takie podobne do klucza. Tu jest tron i pierścionek. Tu jest samorodek i portfel. I tu jest bank i drzewko. Dobrze. Dobrze, to szukamy teraz naszyjnika. Znowu to samo. Nie mam tego stojaka i mi się tutaj cały czas to rozwala. Już mam zamówiony, tylko czekam, aż przyjdzie, więc powinien być chyba jutro już. Dobrze, mam nadzieję, że mi się nic już nie, nie stanie tutaj. Szukamy naszyjnika. Naszyjnik jest tu. Dobrze, teraz... Teraz kolczyków szukamy. Kolczyki mamy tu.
Klucza teraz szukamy. Klucz jest tu. I więcej nigdzie nie ma. Teraz garniec. Garniec jest tutaj.
To stop the leakage
Garniec jest tutaj.
Pants Poonami two times wider leg cuff and a pocket to help stop leaks, so everyone can sleep better
I więcej nie ma. Teraz szukamy kostki. Kostka jest tu.
My skin, dry and flaky, so I
Kostka jest tu. Teraz szukamy
supply with Moisture Bars to lock in moisture and leave my skin glowing.
taczki. Taczka jest tutaj.
For downstairs, I use Venus Pubic with an irrigation bath that helps to prevent ingrown hairs.
Taczka jest tutaj.
Made for you.
Teraz skrzyni szukamy.
My skin, my way.
Tutaj nie ma. Tutaj.
Toyota C H R.
Tutaj też nie ma? To gdzie ona jest?
Go with confidence.
Tu jest teczka.
So that was twenty-one seconds, and now there was.
Tu jest skrzynia. O, ja jestem chyba ślepa. Tu jest skrzynia. Skrzynia. Teraz sejfu szukamy. Szukamy sejfu. Tu jest sejf. Też jest taki widoczny, bo niebieski. Sejf. Gdzie to jest? Teraz szukamy diamentu. Diamenty są dwa, z tego co widzę. Diament jest tu i diament jest tu. I diament jest tu. Teraz szukamy monet. Monety są tutaj. Monety są tu i nigdzie więcej ich nie widzę. Teraz szukamy korony. Korona jest tu. Korona jest tu. I nigdzie więcej nie ma korony. Koło korony jest ten niby klucz. I on jest tutaj. Niby klucz. Teraz szukamy tronu. Tron jest tutaj. Też od razu go widać. Tron. Teraz szukamy. Gdzie jest ten tron? Teraz szukamy pierścionka. Pierścionek jest tu. I więcej chyba nie ma pierścionków. Nie ma. Teraz szukamy samorodka. Samorodek jest tutaj, jest tylko jeden. Dobrze. Samorodek. Teraz szukamy portfela. Portfel jest tutaj.
Portfel jest tutaj. I teraz szukamy banku. Bank jest tu. I więcej nie ma chyba banku. I teraz ostatnie drzewko. Drzewko jest tu. I drzewko jest tu. No i to już by było tyle. I nie ma żadnej linii. Jeszcze posprawdzam. Tego nie było, tego nie było, tego nie było. Tego nie było. No w takim, w każdym razie mam wygraną tylko w tym, gdzie była jedna, jedna linia. Jedna linia, która otworzyła tutaj pionową i wygrałam pięć funtów. Bardzo dziękuję za oglądanie, przepraszam za <laughs> kłopoty techniczne i zapraszam na następny odcinek. Pa!